Ceny tatuaży. Moi drodzy, w dzisiejszym filmie poruszymy sobie ten nieco kontrowersyjny, wzbudzający wątpliwości u wielu klientów temat. Dlatego jeżeli jesteście ciekawi, dlaczego cenniki u artystów potrafią naprawdę diametralnie się różnić, to zachęcam do oglądania. Postanowiłam, że poruszę ten temat, ponieważ kiedyś, kiedy sama zaczynałam swoją przygodę z tatuażem, zastanawiałam się, dlaczego wchodząc do salonu tatuażu nie otrzymuję czegoś takiego jak cennik. Przecież to usługa jak każda inna, więc dlaczego kwestia ceny jest taka niejednoznaczna? Oczywiście z biegiem czasu dowiedziałam się, dlaczego tak jest i dzisiaj pokrótce postaram się Wam przedstawić elementy, które wpływają na finalną cenę Waszego wymarzonego tatuażu. Przede wszystkim musicie wziąć pod uwagę doświadczenie tatuatora. Osoba, która działa w branży już przez dekadę albo i dłużej i ma pewien staż, na pewno zażyczy sobie więcej niż praktykant. Warto jednak podkreślić, że dziarka od praktykanta, który kompletuje swoje portfolio, mimo tego, że może być wykonana za darmo bądź też za symboliczną opłatą pięćdziesiąt złotych, wcale nie musi być najgorsza jakościowo. Oczywiście weźcie pod uwagę, że na pewno od praktykanta nie otrzymacie tak doskonałego tatuażu jak od kogoś, kto działa w branży przez kilka bądź też kilkanaście lat. Jednak nie zrażajcie się do praktykantów, bo naprawdę nie ma co stygmatyzować. Kolejne elementy dość mocno ze sobą powiązane to styl, rozmiar i umiejscowienie. Tatuator zawsze stara się dopasować wzór do anatomicznej budowy danego klienta. Jeżeli e, tatuujecie miejsca problematyczne, takie jak na przykład szyja czy klatka piersiowa, e, gdzie te sesje są długie i męczące, e, są to także miejsca, e, które mają dosyć dużą powierzchnię, e, no to możecie spodziewać się, że cena za taką usługę będzie po prostu wyższa. Ponadto styl również może mieć wpływ na finalną cenę Waszego projektu, ponieważ dobry realista może zażyczyć sobie więcej niż osoba, która na przykład dziara handpoke'iem albo wykonuje e, jakieś delikatne, minimalistyczne wzory.
Więc nawet jeżeli projekty są do siebie wielkościowo zbliżone, to ich cena może diametralnie się różnić. Wracając jeszcze poniekąd do tematyki tych problematycznych miejsc na ciele, to weźcie pod uwagę, że duże obszary ciała, takie jak uda, całe nogi, plecy czy właśnie klatka albo szyja, mogą wymagać rozbicia na kilka sesji. A jak wiadomo, rozbicie danego zaczętego projektu na kilka sesji finalnie wpływa na wyższą cenę usługi. No i na sam koniec lokalizacja salonu. Osoba, która pracuje w większym mieście bądź też w centrum miasta, może zażyczyć sobie więcej niż ktoś, kto tatuuje na przedmieściach bądź też po prostu w mniejszej miejscowości. Co wydaje mi się naprawdę logiczne i myślę, że nie ma tutaj z czym dyskutować, ponieważ standard życia w większych miejscowościach jest zdecydowanie wyższy, co wiąże się z większymi kosztami. Więc e, nie narzekajcie <laughs> i nie dziwcie się, e, jeżeli po prostu w takim mieście jak Kraków, Warszawa, Gdańsk zapłacicie więcej. Moi drodzy, mam nadzieję, że ten krótki materiał okazał się być interesujący i że rozwiałam Wasze wątpliwości. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, no to serdecznie zachęcam do zadawania mi ich w komentarzach. Zapraszam również na mojego Instagrama i zachęcam do subskrypcji kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie. I dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Buziaczki, pa pa!